Hej, nazywam się Piotrek, to jest Marzena. Zapraszamy Was dzisiaj na vantoura naszego kampera po dwóch latach, odkąd go zbudowaliśmy i roku, odkąd mieszkamy w nim na stałe. Zmieniliśmy parę rzeczy i chcemy Wam pokazać, co jest takim dla nas must have, a co totalnym niewypałem.
I właśnie jesteśmy na wyspie Senja. Kamperem podróżowaliśmy przez całą Norwegię od północy na południe i odwrotnie. I pokażemy Wam, co się właśnie sprawdziło podczas tego roku mieszkania w vanie, co się nie sprawdziło, co zmieniliśmy i jak wygląda nasz kamper w środku.
Zapraszamy. Chodźcie. Jako bazę do budowy kampera zdecydowaliśmy się na zakup Peugeot Boxera w wersji L cztery H dwa. Dzięki temu rozwiązaniu mogliśmy nasze łóżko zbudować od lewej do prawej strony. Mamy teraz po rozłożeniu łóżko, które ma długość metr osiemdziesiąt sześć, a dzięki temu, że nie jest ono wzdłuż samochodu, to zaoszczędziliśmy sporo miejsca na dodatkowe szafki i pokażę Wam zaraz ten rozkład.
Planując budowę naszego kampera, wiedzieliśmy, że będziemy w nim mieszkać na stałe, dlatego chcieliśmy, żeby w środku był przestronny. Myślę, że z tym layoutem, który zrobiliśmy, nam udało nam się to. I zobaczcie, jak wygląda w środku. Wchodząc po tej stronie mamy jeden blat roboczy. Zależało mi na tym, żeby kuchnia była dosyć e, duża i przestronna, taka pełnowymiarowa jak w domu. Więc oprócz tego blatu roboczego mamy również z tej strony duży blat, kuchenkę dwupalnikową, gazową i zlew taki jak w domu, głęboki. Leci woda. Pomiędzy szafkami udało nam się e, utrzymać dosyć szerokie przejście, więc jeżeli jesteśmy tutaj we dwójkę, możemy się spokojnie minąć. Było to dla nas ważne, bo jednak podróżując po Norwegii pogoda jest różna i często spędzamy czas po prostu w środku. Oprócz dużego blatu roboczego, który sobie tutaj stworzyliśmy, zrobiliśmy też stanowisko na kawę. Mamy tutaj ekspres do kawy, młynek do kawy i elektryczny czajnik na wodę. Pod spodem zamontowaliśmy dużą sześćdziesięciolitrową lodówko-zamrażarkę i jest ona zamontowana w ten sposób, że wysuwa nam się szuflada i mamy lodówkę.
Będzie przebitka.
Zależało nam na tym, żeby siedząc w środku w kamperze nie było czuć, że siedzimy w samochodzie, tylko żeby był taki look najbardziej domowy. Dlatego też na podstawę mebli wykorzystaliśmy meble z Ikei i wyszło to tak, że fronty, które kupiliśmy w Ikei, po dwóch latach użytkowania możemy powiedzieć, że są bardzo trwałe i do tego dają taki domowy look, z którego jesteśmy bardzo zadowoleni. Szafki, które zamontowaliśmy w kamperze, są niemal dwukrotnie większe niż w takich kamperach, które wychodzą po prostu z taśm, prosto z taśmy. My zamontowaliśmy szafki, które mają sześćdziesiąt centymetrów głębokości i jest to głębokość taka praktycznie jak w domu, co zresztą widać przy wysuwanych szufladach. Mamy tutaj bardzo dużo miejsca na rzeczy kuchenne. Tutaj chowamy większość swoich rzeczy kuchennych. Szuflady po drugiej stronie są równie głębokie. Nad blatami kuchennymi zamontowaliśmy szafki wiszące, które są bardzo pojemne, bo zależało na tym, żeby zmieścić dużo rzeczy, ponieważ mieszkamy tutaj na stałe. W szafkach podwieszanych użyliśmy oryginalnych zawiasów z Ikei. Są one bardzo mocne, więc nie potrzebujemy żadnego innego dodatkowego zabezpieczenia przed otwieraniem się szafek podczas jazdy i podczas dwóch lat podróżowania ani razu żadna szafka górna nam się nie otworzyła. Wentylator, który zamontowaliśmy w kamperze, jest wyposażony w termostat i w czujnik deszczu. Podczas gotowania po prostu otwieramy sobie. Na pilocie możemy ustawić sobie odpowiednią temperaturę, bądź na to, na ile procent mocy wentylator ma działać. Jest to też fajne, ponieważ podróżujemy z naszym kotem i wychodząc gdzieś na hajki, jeżeli jest gorąco, możemy go zostawić w aucie, ustawić sobie odpowiednią temperaturę, którą chcemy, żeby była w samochodzie przez cały czas. Ustawiamy to sobie. Wentylator załącza się wtedy, kiedy w kamperze robi się za gorąco i zaczyna wychładzać wnętrze. Przechowywanie ubrań w naszym kamperze. Zmieściliśmy tutaj kilka szafek na ubrania. Jedną z nich jest ta szafa, w której trzymamy sobie ubrania na wieszaku. Tutaj też zamontowaliśmy sobie wysuwane lusterko. Każda nasza szafka, oprócz tych szafek podwieszanych, ma zamontowany system albo magnesy, albo takie zaczepy. I te zaczepy działają w ten sposób, że zamykając szafkę, domykamy ją sobie do samego końca i ona się nie otwiera podczas jazdy. Tak samo wysuwane szuflady. Jeżeli chodzi o zmiany, jakie dokonaliśmy w kamperze po dwóch latach użytkowania, to jedną z tych zmian na pewno było wymienienie zbiorników na wodę szarą. Do tej pory pod zlewem mieliśmy zbiorniki na wodę szarą, trzy zbiorniki, które miały dwadzieścia litrów, stały pod zlewem i zajmowały nam całą tą szafkę, w której teraz mamy tyle miejsca, że możemy tutaj przechowywać sobie najróżniejsze rzeczy.
Wcześniej mieliśmy tutaj zbiorniki na wodę szarą. Każda z butli miała po dwadzieścia litrów. Wiązało się to z tym, że szarą wodę musieliśmy opróżniać bardzo często. Musieliśmy pilnować tego, żeby woda nam się nie przelała, sprawdzać co chwilę, jaki jest stan tej szarej wody. Było to uciążliwe, zajmowało nam to dużo miejsca i postanowiliśmy to zmienić. W zeszłym roku zamontowaliśmy zbiornik dedykowany do kamperów pod autem. Jest to zbiornik, który ma dziewięćdziesiąt trzy litry pojemności i w tym momencie woda zarówno ze zlewu, jak i z prysznica jest połączona i wszystko wpływa do tego zbiornika pod autem. To, ile mamy wody szarej w danym momencie, możemy sobie sprawdzić za pomocą zamontowanych tutaj czujników wody. Woda szara. W tym momencie mamy zbiornik na wodę pusty i woda świeża. Tyle pokazuje nam, ile mamy wody. Ze względu na to, że podróżujemy po Norwegii, to oprócz chłodzenia vana było też dla nas ważne jego ogrzewanie. Zdecydowaliśmy się na ogrzewanie E B S Pressure. Jest to ogrzewanie powietrzne dwukilowatowe i w tym miejscu mamy zamontowany panel sterowania do ogrzewania. W tym miejscu mamy panel do sterowania ogrzewaniem. Jest to w pełni automatyczne. Tutaj ustawiamy sobie tylko, jaką temperaturę chcemy mieć wewnątrz. Włączamy i dzieje się magia i mamy ciepło, ciepło w aucie, a wylot powietrza ciepłego znajduje się tutaj, pod sofą. Nie wyobrażaliśmy sobie naszego vana bez łazienki, dlatego w naszym projekcie zmieściliśmy łazienkę, która jest naprawdę bardzo duża. Nawet okazało się po czasie, że za duża. Jest to brodzik, y, który ma sto centymetrów na osiemdziesiąt centymetrów. Wchodząc do środka, jest tu tyle miejsca, że nasza przenośna toaleta stoi wewnątrz. Jeżeli byśmy chcieli, zawsze podczas prysznica możemy ją wystawić na zewnątrz i mieć do dyspozycji cały e, tutaj brodzik. Ale jest tu tyle miejsca, że ta toaleta, która jest wodoodporna, w ogóle nam nie przeszkadza i biorąc prysznic, ona zostaje wewnątrz. Zamontowaliśmy sobie słuchawkę bidetową, która oszczędza wodę. Woda leci tutaj tylko jeżeli naciśniemy sobie ten przycisk i tym możemy <laughs> regulować e, ciśnienie wody. Jeżeli chodzi o prywatność pod prysznicem, używamy zwykłej zasłony. Po spędzeniu zimy za kołem podbiegunowym odkryliśmy, że zarówno drzwi przesuwne, jak i drzwi tylne wymagają dodatkowego ocieplenia. Wcześniej mieliśmy na drzwiach przesuwnych zwykłą, cienką płytę pilśniową, która nie do końca się sprawdziła, dlatego zdecydowaliśmy się zmienić to na panele drewniane, które dodatkowo pomalowaliśmy na biało. Dzięki temu przestrzeń w tym y, obszarze jeszcze się powiększyła i wizualnie mamy jeszcze więcej przestrzeni w naszym kamperze.
Przestrzeń sypialna naszego kampera. Zdecydowaliśmy się na dwie rozkładane sofy. Dzięki temu możemy sobie tutaj wygodnie usiąść. Zamontowaliśmy sobie monitor, który podłączamy do laptopa. Druga część zmian w kamperze po dwóch latach to było obicie tych drzwi tylnych boazerią, którą pomalowaliśmy bejcą. Jest to bardzo podobny kolor do tego, który mamy na suficie. Stworzyło to takie wrażenie, jakbyśmy byli w środku w jakiejś góralskiej chycie. Nam się to strasznie spodobało. Jest zupełnie inny odbiór wizualny tego. Dodatkowo zrobiliśmy sobie tutaj takie małe półeczki. Oprócz tego zamontowaliśmy tutaj żaluzję. Wygląda to tak. I możemy jeszcze zrobić sobie tak i patrzeć na widok, który mamy za oknem. Dzięki temu, że nie mamy tutaj łóżka na stałe, cała ta przestrzeń wydłuża nam jeszcze bardziej kampera. Dzięki temu mamy takie uczucie, że jest tu bardzo dużo przestrzeni i możemy tutaj spokojnie pomieścić cztery osoby.
Jeśli chodzi o budowę kampera, to jak pewnie zauważyliście, mamy tutaj z tyłu ścianę grodziową i podobnie jak w Polsce, w Norwegii przepisy pozwalają na nieprzerejestrowywanie samochodu na kempingowy, tylko zostawienie go jako dostawczy, pod warunkiem, że zachowa się ścianę grodziową. Ogromnym plusem dla nas tego rozwiązania jest to, że po pierwsze kamper jest dodatkowo ocieplony zarówno tą boazerią, jak i dodatkowym ociepleniem pomiędzy ścianą grodziową a tą boazerią i dzięki temu w bardzo gorące letnie dni mamy tutaj w środku chłodno, a w zimowe wieczory ciepło nie ucieka nam do kabiny, gdzie po prostu jest dużo zimniej. W kamperze nie musimy martwić się o to, jak codziennie rano zrobić szybko ciepłą kawę, dlatego że nasz system elektryczny jest na tyle rozbudowany, że bez problemu możemy używać domowego ekspresu do kawy. Auto wyposażone jest w dwie dwustuamperogodzinne baterie każda, czyli mamy tutaj czterysta amperogodzin. Dodatkowo na dachu znajdują się cztery panele fotowoltaiczne o mocy stu watów każdy. Mamy też trzeci sposób ładowania w samochodzie, czyli ładowanie podczas jazdy z alternatora samochodu. Dzięki temu przez pięć miesięcy podróży ładowaliśmy się na kempingu tylko trzy razy, ponieważ podróżując codziennie po około sto kilometrów przy ładnej pogodzie mieliśmy zapas mocy i cały czas akumulatory były w pełni bądź yy, blisko pełni naładowania. W samochodzie znajdują się dwie przetwornice. Jedna, którą włączamy ręcznie o mocy trzech tysięcy watów mocy stałej i z czystą sinusoidą.
Używamy ją do właśnie ekspresu do kawy, suszarki do włosów lub innych mocnych urządzeń. Natomiast pod tą kanapą znajduje się jeszcze mała przetworniczka o mocy siedemset watów i używamy jej dwadzieścia cztery godziny na dobę, praktycznie jej nie wyłączamy. I zasila nam ona monitor, PlayStation, laptopy, baterie do drona i, i różne mniejsze urządzenia. Bez problemu i nieodczuwalnie chodzi cały czas i nigdy nie wyczerpa nam akumulatora. Dużo osób pytało nas, jak zasilamy nasze ogrzewanie, czyli E B S Presiera Model S dwa, i jest on podłączony pod bak paliwa, tylko według instrukcji podłączenie nie schodzi na sam dół baku, jest minimalnie podniesione, dlatego nie ma takiej możliwości, żebyśmy zużyli na tyle pa-, dużo paliwa, żeby rano nie móc odpalić samochodu. Dodatkowo pytaliście, jak wygląda zużycie energii podczas pracy takiego ogrzewania i jako że jest to diesel i do odpalenia takiego ogrzewania mm, potrzebna jest odpowiednia temperatura, to w ogrzewaniu znajduje się świeca żarowa. Podczas włączenia ogrzewania e, świeca musi się nagrzewać i wtedy pobiera to około sto dwadzieścia do stu czterdziestu watów. Jednak e, zaraz po zapłonie, e, który następuje w ogrzewaniu, e, zasilanie potrzebuje tylko i wyłącznie około czterdziestu watów do pracy na maksymalnych obrotach. Jednak jeśli później to ta temperatura docelowa w wanie zostanie osiągnięta i E B S Presier pójdzie w tryb czuwania i będzie bardzo delikatnie dogrzewał wnętrze, wtedy też zużycie tej energii będzie jeszcze mniejsze niż te czterdzieści watów. Dlatego przy takim systemie elektrycznym nie ma co się martwić o to, że podczas działania E B S Presiera wyczerpiemy akumulatory. W samochodzie zamontowaliśmy pewnie znany Wam Lagoon Table z blatem, który jest górą od stołu z Ikei i sprawdza się przy nas tutaj u nas bardzo dobrze. Pokażę Wam teraz, jak wygląda ta mała przetwornica, która znajduje się w tym miejscu. Całe to miejsce jest dodatkowym schowkiem na rzeczy. Z tej przetwornicy zasilanie wychodzi na to gniazdko, które ma wyjście na cztery urządzenia oraz tutaj na samą górę, gdzie mamy dwa wyjścia. Jedno zasila zwykle PlayStation bądź Blu-ray. Pod tą kanapą znajduje się zbiornik na świeżą wodę. Jest to druga rzecz, którą zdecydowaliśmy się wymienić jako taki must have, ponieważ yy, na początku zamontowaliśmy czterdziestolitrowy zbiornik na wodę. Okazało się, że przy kempingowaniu na dziko jest to za mało i kupiliśmy zbiornik siedemdziesięciolitrowy, który zamontowaliśmy w tym samym miejscu, a nad niego zamontowaliśmy ogrzewanie do wody.
które jest kolejną rzeczą zmienianą przez nas. Podczas budowy vana zdecydowaliśmy się na zakup y, tańszego ogrzewania wody, bardzo znanego w przyczepach kempingowych, czyli modelu Truma Therma T T dwa. Jest to taki pięciolitrowy boiler wody, który jest praktycznie plastikowy. Ma trzystuwatową grzałkę, która jest zasilana prądem dwieście trzydzieści woltów. I do tego przez środek tego bojlera przechodzi rura od ogrzewania powietrznego. Dlatego kiedy używaliśmy ogrzewania w wanie, automatycznie pasywnie grzała nam się ciepła woda. Dodatkowo, jeśli chcieliśmy dogrzać wodę, żeby wziąć prysznic, włączaliśmy, włączaliśmy grzałkę trzystuwatową i w około czterdzieści pięć minut mieliśmy gorącą wodę. Jednak okazało się, że pięć litrów wody to stanowczo za mało do wzięcia w dwie osoby prysznica po takim hajku w górach. Dlatego zdecydowaliśmy się ze względu na posiadany tutaj system elektryczny na zmianę ogrzewania na w pełni elektryczne. Zamontowaliśmy zwykły sklepowy boiler elektryczny o mocy tysiąc pięćset watów, który w około piętnaście minut grzeje nam wodę na prysznic czy na umycie naczyń. Żeby uruchomić ogrzewanie wody, wystarczy tylko i wyłącznie włączyć przetwornicę, a z tej strony znajdują się panele do sterowania pompą wody, oświetleniem oraz ogrzewaniem wody. I ogrzewanie wo-, wody w tej chwili się załączyło. Za około piętnaście minut będziemy mieć gorącą wodę. Tutaj znajduje się pompa wody, a tutaj jest sterowanie oświetleniem razem ze ściemnieniem. Sterownik do oświetlenia sufitowego oprócz dimmera ma dodatkowy przycisk, który jest sześćdziesięciosekundowym timerem. Po jego naciśnięciu możemy spokojnie ubrać kurtki, buty, wyjść z samochodu i po sześćdziesięciu sekundach bardzo powoli oświetlenie ściemni się i wyłączy do zera. Teraz pokażę Wam, jak to wygląda od tyłu. Dzięki podniesieniu podłogi o dwadzieścia centymetrów nad łóżkiem zmieściły nam się dwie wysuwane szuflady o długości sto dziesięć centymetrów każda, w których znajdziecie dodatkowe miejsce na narzędzia bądź jedzenie. Tutaj znajduje się dodatkowe miejsce na gazety, jakieś yy, ładowarki do telefonów i włącznik do dodatkowej przetwornicy. A z tej strony znajduje się zbiornik na wodę czystą, ogrzewanie oraz dodatkowe miejsce do przechowywania.
Kolejną rzeczą, którą zmieniliśmy po dwóch latach, jest ten wlew do wody. Wcześniej wlew do wody mieliśmy w środku samochodu i każde napełnianie wody było niewygodnym przeżyciem. W tej chwili wystarczy tylko i wyłącznie otworzyć wlew i nalać wody wężem ogrodowym bądź jakąś konewką. I jeśli planujecie budowę kampera, to wierzcie mi, że to jest najlepiej wydane kilkadziesiąt złotych, jakie możecie zmienić. Po kilku miesiącach i naszych pierwszych wyprawach stwierdziłem, że zima norweska jest dosyć ciemna i potrzebuję dodatkowe światła do cofania, żeby widzieć, co się dzieje z tyłu samochodu. Dlatego zamontowałem dodatkowe oświetlenie, które jest włączane tutaj. Obok niego są dodatkowe gniazda ładowania, które też y, zamocowałem. A oświetlenie z tyłu wygląda tak. Wbrew pozorom rozkładana sofa to nie jest rozwiązanie utrudniające życie w kamperze i nie zajmuje dużo czasu. I teraz Wam to udowodnię. Żeby zmienić te dwie sofy w łóżko, wystarczy tylko i wyłącznie rozłożyć jedną część, dołożyć materacę i położyć kołdrę. A dzięki temu, że nie mamy tutaj łóżka na stałe, możemy sobie siedzieć ze znajomymi w cztery osoby i mieć dużo przestrzeni do spędzania wspólnie czasu. Obok łóżka mamy dodatkowe gniazdko dwanaście wolt do ładowania telefonu. Ta półeczka to jest jedno z tak naprawdę niedocenianych, a bardzo ważnych miejsc, które przez dwa lata używaliśmy, bo można tutaj spokojnie na noc położyć telefon bądź okulary. Wszystkie okna w naszym samochodzie wyposażone są zarówno w moskitiery, jak i w zasłony. To okno sufitowe bardzo się przydaje, jeśli chcemy mieć przewiew w kamperze. Wystarczy, że włączymy wentylator i nawet przy wszystkich zamkniętych oknach mamy tutaj idealną cyrkulację przez cały sufit. A okno otwiera się bardzo prosto. Można je otworzyć całe, bądź w każdym z czterech kierunków. I co najważniejsze, wszystkie okna w naszym kamperze mają moskitiery oraz ściemnienie. Dzięki za obejrzenie tego Vantoura. Mamy nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli budujecie własny domek na kółkach, to mam nadzieję, że się też tutaj zainspirujecie kilkoma pomysłami. Pamiętajcie, że warto dążyć za marzeniami. We mnie ten pomysł na budowę samochodu kempingowego kiełkował wiele lat i kilka ostatnich lat bardzo ciężko pracowaliśmy, robiliśmy wiele nadgodzin w pracy i poświęciliśmy temu dużą część naszego życia. Kosztowało nas też to nieraz dużo stresu.
yy, i przede wszystkim czasu.
Tak, ale koniec końców wyszło nam to na dobre. Bardzo nam się to opłacało. Wiedzieliśmy, że kiedyś faktycznie van będzie miejscem, w którym będziemy spędzać bardzo dużo czasu i będziemy nim podróżować na stałe. Nie wiedzieliśmy, że to przyjdzie tak szybko, bo po pierwszych wakacjach, kiedy wzięliśmy ten samochód po dziewięciu i pół tygodnia, jak go zbudowaliśmy, jeszcze nie miał tego wszystkiego, co ma teraz. Pojechaliśmy pierwszy raz na nasze wakacje i stwierdziliśmy, że to nie może być auto, to nie może być kamper, który będzie stał nam pod domem i będziemy przez kolejny rok robić wszystko, żeby móc się spakować do niego i rozpocząć nasz van life na pełen etat.
Dziękuję. Poszerzamy, prawda?
Cyk! Tak też się stało po roku i podróżowaliśmy po Norwegii, zwiedziliśmy ten kraj wzdłuż i wszerz, doświadczając wielu wspaniałych przygód.
I przede wszystkim podróżowanie poszerza horyzonty. Nawet jeśli miało być tylko weekendowe, to warto oderwać się czasem od tej pracy, od tego etatu i weekend móc wyskoczyć gdzieś w komfortowych warunkach, odsapnąć od zgiełku pracy, zgiełku, zgiełku miasta.
Dokładnie, budowa vana to też nie jest tak, że musimy od razu rzucać wszystko, przenieść się do tego samochodu i tak żyć, bo to wcale tak nie jest. To jest fajne w tym wszystkim, że każdy może wybrać, jak sam chce podróżować. To może być równie dobrze wrzucenie materacu do zwykłego samochodu, przerobienie małego vana i ruszenie w podróż, najpierw weekendową, później jakąś dłuższą, a można też tak jak my tutaj przeprowadzić się na stałe i, i czuć to wszystko na, na pełen wymiar. Nam się takie życie podobało i je kontynuowaliśmy.
Przede wszystkim to, co dzisiaj zobaczyliście, to jest efekt dwóch lat pracy. Po zakupie samochodu i kupnie materiałów budowlanych i wszystkiego to, tego, czego potrzebujemy, potrzebowaliśmy do budowy kampera, spędziłem dziewięć i pół tygodnia pracując po swojej pracy, często ponad godzinach po swojej pracy, budując przed wakacjami ten samochód. I mimo że nie był skończony, nie było tutaj jeszcze większości szafek i, i nie wszystko było na tip-top, to udało nam się pojechać w pierwsze wakacje, a całą resztę konsekwentnie gdzieś tam miesiąc po miesiącu dobudowywaliśmy do samochodu.
Tak, budowaliśmy, dodawaliśmy, jednak yy, własnoręcznie zrobiony van to jest ciągle jakieś dodatki, poprawki, bo to jest tym fajne, że wszystko robi się pod siebie i po kilku miesiącach podróży wychodzi, że coś jest potrzebne, a coś jest zupełnie niepotrzebne, coś warto zmienić, coś się super sprawdza i to jest ciągłe tak naprawdę doświadczenie i robienie tego po to, żeby było wam jak najlepiej w tej podróży.
Tak. W naszym przypadku większość tych rzeczy to było właśnie zbyt mało świeżej wody, problemy przy wylewaniu wody szarej czy nalewaniu wody świeżej. To są takie rzeczy, o których nie myśli się, jeśli się wcześniej nie miało kampera, a planując budowę, tak, bo, bo w kosztach tak naprawdę yy, Nie wyniosłoby nas to dużo więcej pieniędzy yy, niż to, co zrobiliśmy na początku, a od razu oszczędziłoby nam yy, wiele godzin yy, po prostu yy, i udręki.
Wychodzi to
Także trzymajcie się ciepło. Jeśli podobał Wam się ten vantour, to zasubskrybujcie nasz kanał. Dajcie łapkę w górę. Jeśli Wam się nie podobało, za łapkę w dół też dziękujemy. I pamiętajcie, żyjcie swoimi marzeniami, spełniajcie je, bo życie jest tylko jedno i nie ma co czekać i wiecznie odkładać swoich własnych marzeń i celów.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Pozdrawiamy z Travel Vana.